Cześć wszystkim, z tej strony Andrzej. Chciałbym Wam pokazać może mało istotne rzeczy, które przyszły razem z tym stojakiem, dzięki któremu teraz nagrywam w takiej perspektywie, jak widzicie, ale to zarazem traktujcie jako taką ciekawostkę podglądową. To, co przed sobą widzicie, mówię, starałem się dobrać jak najwięcej rzeczy do tego koszyka, żeby to po prostu, że tak powiem, opłacało mi się, tak? Więc to, co przed sobą widzicie, niby mała rzecz, rzecz, a cieszy, szczególnie w nocy, z tego względu, że to jest lampeczka ładowana przez U-, przez U S B, dzięki której mój syn na przykład, pięciolatek, jak będzie szedł do łazienki, to się nie zaczepi i nie przestraszy się, ponieważ lampeczka na tak zwany, na tak zwany czujnik ruchu, bodajże chyba za, za osiem złotych udało mi się ją, udało się, no po prostu wrzuciłem ją do koszyka i jest, tak? Więc to jest jedna z tych takich, że tak powiem, mało istotnych rzeczy, na które czekałem, ale musiałem ten koszyk zapchać. Druga rzecz. Spójrzcie, zakupiłem, nie wiem nawet, czy to będą one dobre, czy niedobre. Mam, mamy tutaj przed sobą pięćdziesiąt wierteł. Czego to oni nie wymyślą? I te pięćdziesiąt wierteł to chyba też za nie, za nie dałem, chyba nie wiem, dziewięć złotych. No sami zobaczcie, no pięćdziesiąt wierteł. Nie wiem, jakie one są jakości. Niech mi one pęka jedno po drugim, ale po prostu może są i tępe. Jeżeli tępe, to spróbuję je naostrzyć. pięćdziesiąt takich wiertełek. Proszę bardzo, jedna rzecz odpada. Druga rzecz, trzecia już, przepraszam. Mamy tutaj taki lokalizator G P S. Pomyślałem sobie, że pobawię się sobie w taki G P S, z tego względu, że też on tam drogą mnie nie wyniósł. Mówię, summa summarum to, co teraz Wam pokazuję, to żeby Wam nie skłamać, musiałem uz-, to musiałem do puli czterdzieści złotych nazbierać na czterdzieści złotych, żeby wyszła mi, e, darmowa przesyłka. Co, co, coś w tym stylu, tak? Więc mamy tutaj taki lokalizator G P S ładowany na kabelek U S B. Co prawda nie jest to wersja wejście C, no ale, ale jest to ten. Otwieramy sobie taki lokalizator. Z tego co czytałem, wkładamy tutaj kartę SIM, wkładamy także kartę, możemy włożyć pamięci.
I normalnie łączymy się wtedy, jak to wszystko założy-, za-, założymy tutaj, to łączymy się z naszym telefonem i możemy za pośrednictwem tej karty zlokalizować poprzez Google Map nasz, nasz pojazd, czy to będzie rower, czy hulajnoga. Będę musiał sobie zakupić tylko kartę. Podobno obsługuje wszystkich operatorów dostępnych u nas w kraju, operatorów sieciowych. Czas działania takiego G P S-u w stanie czuwania to jest dwanaście dni. Podczas cią-, ciągłej pracy niby cztery dni. Ma możliwość śledzenia właśnie pojazdu, ma możliwość nagrywania dźwięku, jeżeli tutaj założymy jeszcze kartę pamięci. Dźwięku, otoczenia, co się wokół dzieje. Posiada w sobie magnes, czyli po prostu gdzieś tam, o, spróbujemy przy tej blaszce. Jest. Ma magnes. Nie wiem, będę miał czas, zakupię obojętnie z jakiej sieci kartę SIM, założę, zobaczę, jak to się będzie sprawowało. Może to się przyda na wakacje, jak wyjedziemy, bo to jednak, czy to, bo planuję na wakacje, jak wyjedziemy, to planuję wziąć ze sobą rower, raczej mi się nie zmieści, ale hulajnogę jak najbardziej i co szkodzi takiego G P S-a dołożyć, nie wiem, założyć w samochód nawet, jak pojedziemy gdzieś zostawić, czy, czy na przykład, e, w taką hulajnogę schować. Nie wiem, wypowiem się później, kiedyś, jeżeli ja to zacznę, e, testować, spróbuję, to mówię, kartę założyć i zobaczę, jak to faktycznie, bo rzekomo, nawet było przedstawiane to w formie filmiku, jak, em, zakładamy takie coś dla dziecka do plecaka, wrzucamy, żeby, żebyśmy widzieli, gdzie jest nasze, nasze dziecko. Zobaczę. Nie żałuję, dokupiłem jak najbardziej. I taka rzecz, która mi najbardziej, bo miałem swego czasu, ale chyba gdzieś mi się zapodziała, do tej całej paczki dokupiłem taką lutownicę. W skład tej lutownicy wsko-, wchodzą takie szczypce. O, taka jakaś większa pensetka. Do tego mamy cynę. Tak mi się wydaje, no na pewno to raczej cyna. Nie jestem raczej tam nigdy, zastanawiam się, co to jest, ale to chyba drucik jest do jakiś miedziany. Jak ktoś z Was wie, to napiszcie mi, bo co to jest. O, no mniejsza z tym, był taki drucik jeszcze w zestawie. To to na pewno wiem, że cyna, ale tamto. Do tego mamy taki stojaczek, jak nam się ta cała Mechanizacja nagrzeje i nie wiem, jakąś tekturkę, czy co to jest. I co mnie cieszy, zestaw różnego rodzaju tych takich końcówek, tak? Jak widzicie. Nie będę tego rozrywał, jedynie Wam pokażę, że sposób wymiany jest banalnie prosty. Odkręcamy sobie tutaj, wyciągamy, zmieniamy sobie grocik i zakładamy sobie któryś z tych. Nie będę tego rozrywał, bo mówię, jest to zgrzane, nie mam teraz takiej potrzeby, tym bardziej nie mam co lutować. Będzie potrzeba, to po prostu to przetestuję. O. I mówię, traktujcie te przedmioty jako taką ciekawostkę, żeby móc, żeby to wszystko w ten koszyk wrzucić, to co zamówiłem. Mówię to, nie wiem, czy ile z tego jest prawdy, tam rzekomo, ale to i moja żona wygrała, i ja wygrałem, kręciliśmy kołem. Pewnie każdy z Was to miał, kto zapisał się pierwszy raz do tego portalu, że niby dla nowych uczestników. Oczywiście będziesz miał full rabaty, upusty, ja tam nigdy nie jestem podatny na takie rzeczy, ale a pomyślałem, raz kliknę, tak. No i żeby móc dalej kontynuować te zakupy, ja to bodajże chyba na sześć stów mogłem tam rzekomo mieć te upusty, małżonka na pięć stów, ale żeby móc dalej kontynuować te zakupy, to musieliśmy takie, taki badziew dokupić do czterdziestu złotych. Czy czuję się oszukany? Nie, bo lampka mi się podoba. Wcześniej miałem taką lampkę w korytarzu, była na baterię, stłukła się, spadła. Tutaj sobie zawieszamy na taki haczyk. Tym bardziej, że na auto jest ładowana na ten przewodzik. Możemy sobie ustawić tutaj na, na palenie się na non-stop. Możemy ją także sobie wyłączyć. G P S, mówię, zobaczymy jak się sprawdzi. Wiertła, choćby nie wiadomo jakiej one jakości były, ale jest ich pięćdziesiąt sztuk. Mogę łamać wiertło za wiertłem, a czasami takie malutkie wiertełka, jak coś się grzebie przy hulajnodze, jak się grzebałem, to wiem, że czasami brakowało mi takiego małego wiertełka. No i ta lutownica, czasami też się zdarza, że coś w samochodzie, jeżeli nie będzie, tutaj mamy jeszcze regulację chyba natężenia tego grzania całego tego prądu. Co my, a stopni, stopnie, stopnie, tak, Celsjusza. Co my tutaj mamy, żeby dobrze zobaczyć? To mamy tak dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta pięćdziesiąt, czyli ustawiamy tutaj tym pokrętłem temperaturę. No i zobaczymy, tak? Jak będzie potrzeba, to będę testował, zobaczymy. To tyle z takich że tak powiem, gadżecików, które po, za, pozwoliły mi zakupić ten stojak na przykład, który korzystam, i takie dość bardziej ciekawe rzeczy, które postaram się w najbliższym czasie Wam, e, wam nagrać, e, jak to, jak, jak to się sprawuje. Dziękuję za oglądanie. Pilocik z poprzedniego odcinka także widzieliście. I cóż, życzę wszystkim dobrej nocy i zapraszam do kolejnych moich odcinków. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.